Cześć, witajcie, witam Was w kolejnym materiale z World of Tanks. Moi drodzy, odkurzam W Z sto trzynaście G F T, czyli chińskiego T D K dziesiątego tieru. Powiem wprost, w moim odczuciu jest to najgorszy T D K na tym tierze. Nie widzę w nim niczego interesującego. Jest to taki trochę odpowiednik obiekta dwa sześć osiem, w sensie no, do, troszeczkę podobny, jeśli chodzi o styl gry, tego dwa sześć osiem podstawowego, starszego. dwa sześć osiem ma lepszą mobilność, natomiast W Z sto trzynaście G F T on bazuje na troszkę lepszym pancerzu, ale ten pancerz kiedy się sprawdza? W momencie, kiedy możemy schować tę dolną płytę i kiedy przeciwnik za bardzo nie używa golda albo nie ma odpowiedniej penetracji, dlatego że nadbudówka tego T D K, jeżeli posiadamy odpowiednią penę, niestety łyka pociski i wtedy nie mamy ani mobilności, ani pancerza. Zresztą wiemy, jak prosto zbudowany pancerz w wocie w chwili obecnej w tej grze się po prostu nie sprawdza. Zresztą też, też popularność tego T D K i w ogóle linii chińskich T D ków świadczy po prostu o tym, że no pojazd ten nie został przyjęty zbyt ciepło i ciężko kiedy spotkać tego T D K na dziesiątych tierach. Jest po prostu rzadkością. Z chińskich T D ków tak naprawdę najprzyjemniejszy w graniu jest chiński T D K Premium, którego zresztą pewnie troszkę znowu poogrywam, jak będą operacje świąteczne. Wy jak to oglądacie, to być może już są operacje świąteczne, albo nawet prawdopodobnie już są, bo chciałbym mieć chociaż tego czwartego perka skończonego, bo już nie jest aż tak daleko do tego. Ja materiał, tak jak mówiłem, jak kogoś interesuje stary film na temat tego T D K, proszę wejdźcie mój kanał, playlisty, pojazdy chińskie, tam będziecie to mieli oraz różne inne materiały z chińskich, z chińskiej linii w wocie. Czterech załogantów, tak jak mówiłem, dziewięćdziesiąt osiem procent na chwilę obecną czwartego perka, dowódca, celowniczy kierowca i jeden ładowniczy, wentylacja, dosyłacz i skupiacz, czyli dość standardowo. Jeśli chodzi o działo, dwieście dziewięćdziesiąt penetracji na pocisku zwykłym, w porządku, trzysta dziewięćdziesiąt pięć na hitach, to jest niewątpliwe, niewątpliwie zaleta tego pojazdu, bardzo wysoka penetracja na pociskach hit, walnięcie na strzał siedemset pięćdziesiąt, czas celowania dwie i pół sekundy, tu mogłoby być lepiej, no ale wiadomo, jest to jednak walnięcie porządne, celność niestety słaba, bazowa zero trzydzieści osiem, więc można zasiać, zasiać kalafiora. Teoretycznie powinniśmy walczyć na bliższy dystans, grając na pancerz, ale ja jednak na ten pancerz na samych dziesiątkach wolę nie grać, bo rzadko kiedy on, rzadko kiedy taka gra się udaje. Do tego jeszcze mam tutaj włącz-, włożone racje bojowe, yy, depresji mamy sześć stopni, yy, D P M z takim ustawieniem trzy tysiące trzysta czterdzieści sześć, dwa tysiące sto hapsów, prędkość maksymalna niestety słaba, trzydzieści osiem kilometrów na godzinę, szesnaście kilometrów wstecznego, moc na tonę również niestety kiepska, sześćdziesiąt siedem. To było na tyle, jeśli chodzi o szybkie takie, yy, o szybkie odświeżenie materiału o tym T D K. A teraz przejdźmy do bitwy, którą po prostu rozegrałem na streamie. No i stwierdziłem, że warto się będzie nią z wami podzielić. Jest bitwa, bitwa właśnie, która spowodowała, że odkurzam tego T D K. Mamy mapę Dębina, losowanie na dziewiąte tiery, trzy arcioszki na tej mapie. To nie jest rzecz miła, nie jest rzecz, którą chcielibyśmy spotkać. Stwierdziłem, że nie będę jechał do miasta, dlatego że z tą mobilnością miałby problem, żeby spokojnie tam dojechać. Na razie zagram, na razie zagram stroną torową. Dedu, jak jechać, podpowiedz proszę. No sorry, chłopie, jeżeli grasz dziesiątym tierem, to powinieneś wiedzieć, jak jechać, a nie liczyć na to, co ci powiem. Zresztą jakbym grał Lewandowskim przy trzech artyleriach na tej mapie, sam bym się zastanawiał, chyba jednak wybrałbym miasto, no bo niby, mm, niby tutaj można pograć na opuszczanie działa, gdzie kolega jedzie i normalnie, gdyby nie było artylerii albo byłaby jedna, to bym tu zagrał, ale przy trzech artyleriach no jednak yy, lewy będzie zbierał, bo tutaj arty często biją, a jak dobrze wiecie z moich materiałów na temat polskiej linii, łącznie z materiałami na temat Polaka dziesiątotierowego, no nasza linia nie lubi zbierać od artylerii i jak na czołgi ciężkie to zbiera dość konkretnie, więc e, trzeba mieć to zawsze na uwadze. Stoję sobie cierpliwie, e, cierpliwie czekam. Mm, jakby kogoś interesowało, dlaczego nie odpisałem, dlatego że streamowałem, poza tym no, nie na wszystko odpisuję. Jeżeli się ktoś przywita i to widzę, to oczywiście odpiszę, natomiast na jakieś takie dziwne teksty skierowane pod moim kierunkiem albo takie, no ten, to po prostu, po prostu nie odpisuję. Jeżeli widzę coś, jeżeli widzę coś, na co warto odpisać, to owszem. Nie zdziwiłbym się, jakby ktoś się na piątych tierach pytał, gdzie jechać, no to spoko, nie? No ale na dziesiątkach to wypadałoby jednak umieć analizować sytuację i to, co się dzieje. Line-up i minimapę, nie? Początek jestem dość mocno zaskoczony. Oni tutaj totalnie odpuścili flankę, ustawili się na defa, ale widzimy, że no, u nas znowu odpuszczone miasto, E siedemdziesiąt pięć dalej nie podjechało, tutaj próba strzelania na ślepo, ale jak widzicie, yy, jedyne co zrobiłem, to zaryłem w tory. W ogóle początek bitwy, z tego co pamiętam, będzie no jednak yy, mało yy, szczęśliwy. Patrzcie, celu, celowanie teraz po dolnej płycie T dziewięćdziesiąt pięć, no niestety celność zero trzydzieści osiem na takim dystansie będzie mocno dawała się tu we znaki. Początek bitwy będzie fatalny. No, zresztą ustawienie T dziewięćdziesiąt pięć no też jest tutaj, to jest jednak Mocny Tedek, trudny przeciwnik. Widzieliście, teraz znowu celowałem po dolnej płycie, ale ładnie zaryłem pod tę dziewięćdziesiątkę piątkę, no więc już się troszeczkę zdenerwowałem. Dwa strzały zmarnowane, zaraz minie trzy minuty bitwy, ja mam zero zero zero, nic konkretnego. Próba teraz bicia po nadbudów, to znaczy po boku T dziewięćdziesiąt pięć, po jego górnej części, ale pocisk poleciał też trochę niżej, walnął w tory, znaczy w ten, w, w gąsienicę. Teraz zabrakło troszeczkę czasu, jeśli chodzi o przeładowanie, żeby móc strzelić w Skodę, więc jest dwa zero, a ja ni-, nic, po prostu strzelam, pudłuję, ładuję, znowu celowanie po dolnej płycie, pierdut pod. Powiem wam, zresztą osoby, które pamiętają tę bitwę ze streama, wiedzą, że już byłem tu mocno zagotowany, byłem po prostu wściekły na tego T D K, dlatego ja go szczerze, naprawdę, szczerze go nie lubię. No ale grałem nim. No i w końcu po oddaniu kilku bezskutecznych strzałów, po staniu, po tym jak minęło ponad trzy i pół minuty bitwy, ja dalej nic nie zrobiłem, stwierdzam, że pora wracać bronić bazy, analizując minimapę, dlatego że nie puszniemy tego, a przeciwnicy już są przy kapie, więc zdecydowanie stawiamy w takiej sytuacji na obronę bazy własnej. Załadowany apek, już w pogotowiu pocisk odłamkowo-burzący, gdyby trzeba było strzelać jakieś miejsca poza możliwością prostego przebicia lub też na dekapa. cztery do trzech, dobrze, że na razie prowadzimy, drużyna gra, drużyna prowadzi i coś tam robi w momencie, kiedy ja jedyne co robię, to sobie jeżdżę. Jestem na razie totalnie, ale to totalnie bezużyteczny i wściekły. Próba gdzieś tutaj znalezienia jakiegoś przestrzału, jedzie obiekt dwa siedem siedem, strzelam, nie trafiam. Kolejny strzał zmarnowany. Super. cztery i pół minuty bycia totalnie bezużytecznym. Yy, a nie, nie wiem czemu ten burzak był podświetlony. Teraz załadowany pepek. Celowanie po gdzieś tam po Mojsienie wchodzi. Jest! W końcu, po prawie pięciu minutach D E D osiemdziesiąt siedem zadał pierwsze uszkodzenia w bitwie. No po prostu super. Wy, teraz gdzieś tam była sobie E cztery, strzelam strzał na ślepo, widzimy, że chyba złapała. Już niestety zostałem wyświecony, teraz staram się tutaj delikatnie cofać, dlatego że widzimy raz, dwa, trzy, cztery pojazdy przede mną. Chować gdzieś tam dolną płytę, grać na nadbudówkę. Mam spota, celowanie po, yy, po E cztery, po jego włazie na wieży i pancerny pęcherz został odesłany do garażu. W końcu pierwszy frag na koncie, jakieś uszkodzenia są, jest obiekt dwieście siedemdziesiąt siedem. Te celowanie teraz po dolnej płycie, strzelam, zdejmuję kolejny czołg, dwa fragi zrobione, mamy siedem do sześciu.
Arta strzela w obiekt ta siedemset pięć. No i znowu zbliżam się, trzeba by się pozbyć teraz, tam gdzieś jeszcze powinien być sześćdziesiąt T P, starać się bronić bazy, niestety, niestety teraz strzał artylerii. Zresztą należy pochwalić arty, wszystkie trzy, że się bardzo mądrze przestawiły. Strzał w obiekta siedemset pięć Otori osiemdziesiąt dziewięć P L zniszczony. Bardzo dużo szczęścia w tym strzale, to wcale nie miałem tutaj żadnej gwarancji, że to wejdzie. I znowu sześćdziesiąt T P zbiera, ja spotuję, on się ode mnie dinga. Załadowane pociski odłamkowo-burzące, strzelam po gąsienicy, żeby tego sześćdziesiąt T P chociaż troszeczkę osłabić, skracam dystans, on jest dobrze ustawiony, ma pochowany tutaj pochowany, pochowaną dolną płytę, stara się grać tylko na wieżę, ja celuję właśnie teraz po tej wieży, artyleria strzela. Dalej szukam gdzieś tutaj przestrzału, niestety teraz sam zostałem ogłuszony i oddałem strzał bez, bez trafienia. Może powinienem poczekać, żeby, ta, żeby to ogłuszenie zeszło, nie wiem, teraz kolejny strzał od artylerii, dojeżdżam już coraz bliżej tego sześćdziesiąt T P, żeby mieć łatwiej w niego trafić. Znowu załadowany pocisk odłamkowo-burzący, tym razem już w niego trafiam, on miał niewiele hapsu, więc przy tym kalibrze działa udało i przy tych uszkodzeniach na strzał z burzaków udało się go zdjąć. dwa tysiące czterysta trzydzieści sześć uszkodzeń widocznych, tysiąc trzysta siedemdziesiąt uszkodzeń po asyście, dziesięć do dziewięciu przewaga jednej maszyny. Obroniłem bazę A M X trzydzieści i nasz Polak Rodak w sześćdziesiąt T P znajdują się w bliżej okolicy bazy wroga. Ja jednak nie odpuszczam, muszę się jeszcze tutaj zająć Mojsienem, być pewny, że wyczyściłem całe, cały ten obszar i nic nie zagraża naszej bazie. Mojsien, mimo tego, że w niego strzeliłem, mnie nie widział. Teraz skupiam. Niestety odbiłem się, dwieście dziewięćdziesiąt jeden uszkodzeń wpadło po asyście, bo artyleria w Mojsiena trafia. Skracam dystans, mam dużo hapsów, jestem na fullu, więc mogę teraz zacząć ich, z nich trochę korzystać. Mojsien nie trafił, ładnie, oczywiście ustawiony do mnie bokiem, bo przecież jestem cecekiem, więc wiadomo. Wykończenie tego przeciwnika, no i teraz Conway próbuje uciekać, odjeżdża, ja sobie sprawdzam, bo jestem cały czas na przeładowaniu, sprawdzam mniej więcej jaką trajektorią jedzie. Zniknął, ale to nie trudne było wzięcie poprawki, gdzie powinien się znajdować. Oddałem strzał, szósty frag i mamy specjalistę zabezpieczonego. Widocznych trzy tysiące sześćset osiemdziesiąt siedem uszkodzeń, ale na pewno będzie ich więcej, bo jest szansa, że ten strzał wszedł w E cztery, a nawet jeżeli nie, to wiadomo, że już w tego Conwaya wejść musiało, bo zginął. Gdzieś jeszcze jest Patton i dwie artylerie. Trochę żałowałem, bo mówię, kurde, gdyby był jeszcze jeden, to byłaby szansa na pula. Byłoby dopiero, byłaby dopiero, be-, dopiero beka, jakbym na T D K u dziesiątego tieru, którego yy, najlepiej nie lubię widać, moja sława w internecie się niesie. Wracam do ciebie, alkoholiku. O, przepraszam, ja tylko jestem koneserem i kolekcjonerem.
kon-, kone-, kol-, koneserem i kolekcjonerem takiej rudej w butelkach. Herbaty oczywiście trzynaście do dziesięciu, siedem fragów zrobionych. Giecek we mnie strzelił, już wiem, że znajduje się on gdzieś w mieście. Oczywiście po wskaźniku będę się w takim razie kierował w jego stronę. Pierwsze hapsy, zobaczcie, pierwsze hapsy straciłem. Jedyne, czego się bałem, to tego, że mogę być podpalony i to by była lipa. Jest szansa na zabezpieczenie medalu Radleya Waltersa. Każdy Radley zawsze spoko. Poszukiwania teraz tego G C K, gdzież on może stać. I sobie jadę, jadę i jadę. Liczyłem, że może na proxy się znajdzie. Tak jest, jest Giecek, podjeżdżam, on się dopiero obraca. Byłem przygotowany na to, że będzie strzelał z biodra. Miałem nadzieję, że strzelę pierwszy. Jak widzicie, strzeliliśmy sobie w tym samym momencie. Kolejne hapsy straciłem, na szczęście nie byłem podpalony. Ósmy frag, medal Radleya Waltersa zrobiony i zostaje już tylko G W Tiger. Pytanie, gdzie on się może znajdować, ponieważ tutaj sześćdziesiąt T P i inne pojazdy nie znalazły go w tych okolicach, to obstawiam, że po prostu musiał gdzieś zwiać do miasta. Skoro jechałem tędy, to jedyny możliwy kierunek to jest ta, oko-, ta, ta okolica i tak jest, jest G W Tiger, przyjmuje strzał na spokojnie, kończę go, wygrywamy piętnaście do dziesięciu. Zerknijmy na screen. A screeny końcowe wyglądają następująco. Za bitewkę tę wpadła odznaka mistrzowska asa pancernego. No była to moja kolejna M K na tym, y, T D ku, zdecydowanie z większym przytupem i lepsza niż moja pierwsza masterka, więc postanowiłem ją wrzucić. Medal Radleya Waltersa, Pascucciego, czy tam onkologa, kto woli, y, specjalista oraz duży koliber, sześć tysięcy dwieście czterdzieści dwa uszkodzenia. Tyle tych uszkodzeń było finalnie, do tego tysiąc sześćset sześćdziesiąt jeden uszkodzeń po asyście, czyli mamy tutaj około ośmiu tysięcy uszkodzeń łączonych i dziewięć fragów, czyli tak zwany medal Deda zabezpieczony, zdobyty po raz kolejny w mojej historii. Dało mi łącznie tysiąc dwieście czterdzieści sześć punktów bazowego expa, co na masterkę na tym T D ku oczywiście wystarczyło, bo tym prawie nikt nie gra i M K się dostaje już za dużo mniejszy wynik expa. Przynajmniej tak było, jak ja wbijałem pierwszą masterkę. dwadzieścia dwa strzały oddane, szesnaście trafionych, jedenaście z penetracją. Na te sześć tysięcy dwieście czterdzieści dwa uszkodzenia, trzy tysiące czterysta dwadzieścia sześć na dystansie powyżej trzystu metrów. Pokonany dystans niecałe trzy kilosy. Na czysto zarobiłem siedem tysięcy, nie, przepraszam, byłem w plecy, trzy tysiące trzysta siedemdziesiąt dwa kredyty, tamto wpadło do rezerwy i udało się uzyskać za to aż czterdzieści obligacji, tu chyba nie wiem, czy jakaś misja, czy coś tam wpadło, pięć tysięcy sześćset siedem punktów expa za, mm, Ze wszystkimi mnożnikami za tę bitwę otrzymałem. Tak jest, tutaj była dzienna misja na dwadzieścia pięć obligacji, plus jeszcze pewnie piętnaście obligacji za te różne medale i tak dalej. I tak oto, moi drodzy, wygląda odświeżony materiał o tym T D ku. Dalej uważam, że jest to krab i jeżeli macie robić sobie T D ki dziesiątotierowe, to Chińczyka zostawcie sobie na jednego z ostatnich lub na ostatniego. Ale może wśród Was jest jakiś fan tego T D K, więc jeżeli jesteś fanem tego T D K, jeżeli go lubisz, pisz proszę w komentarzach, ujawnij się, a jeżeli go masz i go nie lubisz, to pisz dlaczego. Chętnie poczytam te komentarze, podyskutuję z Wami. Przypominam oczywiście, że w opisie macie link do mojego fanpage'a na fejsie. Będę wdzięczny za zostawienie tam lajka. Dziękuję za wszystkie komentarze, łapki w górę, oczywiście również za wszystkie łapki dziękuję. No i cóż, subskrypcja z dzwoneczkiem, pamiętajcie, tak, to zawsze wtedy są powiadomienia o materiale, jeżeli wlatuje na kanał. I tyle. Możecie oczywiście zawsze zostać też patronem kanału, jeżeli chcecie dołączyć do grona patronów. Link jest w opisie. Na dzisiaj się z Wami żegnam, życzę Wam miłego dnia i do zobaczenia w kolejnych materiałach. Trzymajcie się, cześć!